Hej kochane, mamy już grudzień. Ten czas leci tak szybko, więc pomyślałam, że już dzisiaj czas na podsumowanie minionego miesiąca listopada i zapraszam Was po prostu na ulubieńców listopada. I pierwszym produktem, raczej nikogo to nie zdziwi, kociaki, <laughs> raczej nikogo to nie zdziwi, będzie paletka Zoevy, bo ją męczyłam przez calutki miesiąc. No teraz już jest ponad miesiąc i ta paletka to po prostu raj dla fanek ciepłych kolorów, dla fanek cieni, na których po prostu można polegać. I uwierzcie mi, ja po prostu kocham tę paletkę i teraz już nie wyobrażam sobie bez niej życia. To jest paletka, która sprawdzi się idealnie na co dzień i idealnie na wielkie wyjścia, czyli taka uniwersalna paletka jak dla mnie. No a ja jestem po prostu wielką fanką ciepłych kolorów, pewnie już to zauważyłyście. Także jeśli szukacie cieni, na których miło się pracuje i naprawdę na których warto polegać, to właśnie ta paletka z Zoevy. I kolejną rzeczą, będąc przy oczach, jeśli Was interesuje właśnie czym zrobiłam kreski, to będą dwa eyelinery Vivid Bright z Nyxa w odcieniu 08. Zrobiłam sobie tym początek kreski, tym pomarańczowym i skończyłam to 01 tym czerwonym. I te eyelinery, ja o nich zresztą robiłam osobny film, robiłam dla Was swatche i krótką recenzję. To są eyelinery, które nie lubią na przykład deszczu, nie lubią łez, bo one się nie utrzymają. Ale tak to są trwałe na oczach, bo nie mogę na to narzekać. Kreseczki maluje się naprawdę przyjemnie i życzę sobie, żeby był taki czarny eyeliner, bo naprawdę bardzo fajnie maluje się tym kreseczki i tutaj nie ma problemu z namalowaniem równej i precyzyjnej jaskółki. Ale skoro jesteśmy przy eyelinerach, to pokażę Wam eyeliner, który już wykończyłam. I ja go miałam jakieś dobre 2,5 miesiąca, jeśli nie nawet 3. I to jest czarny eyeliner Soap and Glory, który się nazywa po prostu Supercat. I on teoretycznie już się skończył, bo nim już takiej ładnej i cieniutkiej kreseczki namaluję, trzeba się trochę namęczyć. Widzicie, on jeszcze troszkę tutaj pisze. Ale powiem Wam szczerze, że tak dobrego eyelinera w pisaku to ja jeszcze nie miałam. I on tak samo jak te eyelinery z Nyxa nie lubi wilgoci i go po prostu łatwo można zmyć samą wodą. Jeśli rozrabiam eyelinery w słoiczku z Duraline, to wiecie, do tego później potrzeba, do zmycia potrzeba po prostu płynu dwufazowego, a tutaj poradzi sobie zwykły żel do mycia twarzy i woda. Ale to, jak można nim łatwo, szybko i precyzyjnie namalować te kreski, to po prostu rekompensuje to, że on nie jest aż tak bardzo trwały. Ale myślę, że warto się nim zainteresować, bo szczerze mówiąc nie słyszałam o nim jeszcze na YouTubie, a po prostu raz go zauważyłam w sklepie i go kupiłam. I powiem Wam, że naprawdę byłam z niego zadowolona i jak mi się wykończył, to się zastanawiałam, czym będę robiła kreski.
Ale wróciłam do eyelinera z Anastazji i na razie dalej to ciągnę. A ten sobie zostawiłam, bo jak widzicie, on jeszcze pisze i na przykład dzisiaj sobie umalowałam nim górną linię wodną. Bo ja zawsze jak robię kreski, zawsze wypełniam górną linię wodną. Dobrze mówię? Dobrze mówię. Tak, czyli to mamy już za sobą. Jeśli słyszycie chrupanie w tle, to oczywiście moje kociaki znowu dopadły się do jedzenia. A ja dzisiaj mam takie włosy wspaniałe, ale usnęłam w mokrych włosach i wyszło jak wyszło. I dobra, i przejdźmy może do tego, co mam na ustach, bo podejrzewam, że Was to interesuje. Ogólnie chyba dzisiaj, tak, dzisiaj używam tych wszystkich produktów, o których Wam mówię, bo po prostu mogę to tak Wam troszkę bardziej zwizualizować. I mam na ustach kombinację kredka Kiko Smart Lip Pencil w odcieniu 710. I ta kredka troszkę różni się od szminki. Spróbuję <laughs> zrobić Wam tutaj swatcha na ręce, to będzie bardzo niedbały swatch, ale dobra. I już Wam pokazuję szminkę. Szminka to jest matowa pomadka z Bourjois Rouge Edition Velvet w odcieniu Grand Cru. I ona już mi się kończy i chyba będę musiała sobie kupić nową, dlatego tutaj swatcha Wam nie zrobię. Dobra. Zresztą widzicie, jak to wygląda na ustach. I tutaj jest konturówka, a tutaj jest szminka. I mało co widać. Szminka już muszę nakładać dwie warstwy. Konturówka z Kiko. Mięciutka, nie za bardzo miękka, ale na tyle miękka, że można fajnie obrysować nią usta i zostawić całe wypełnione bez problemu. I ona fajnie się właśnie sprawdza w tej roli, że naprawdę nie trzeba nawet nakładać na nią nic innego, bo ona będzie fajnie się trzymać na ustach, ale mi się podoba efekt z tą szminką. No, o szminkach z Bourjois chyba nie muszę mówić. Sława je po prostu wyprzedza, także trwałe, matowe, nie kleją się, nie wysuszają ust, także to są szminki do zadań specjalnych, tak bym powiedziała. Jeszcze jedna rzecz, o której Wam wspomnę, nigdy chyba o tym nie mówiłam. Żel do brwi z Essence Make Me Brow w odcieniu, już Wam mówię odcień, 01 Blondie Brows. I mam blond tylko dlatego, że ja potrzebuję utrwalenia na włoskach z samego przodu, bo ja je wyczesuję tak do góry. Lubię sobie je ładnie obciąć, jak są już za długie, i wyczesuję je tylko do góry. I oczywiście jaśniejszym kolorem, bo jak widzicie, nie wiem, czy to będzie widać na filmie, ale tutaj mam jasne, tu mam pomadę powiedzmy średnio chłodno-brązową z Inglota, a końcówki już mam brwi czarne. Ja po prostu lubię mieć na brwiach taki ładny gradient i ja nie oczekuję... Karetka, chyba nic nowego. Ja nie oczekuję od żelu, wiecie, że on będzie mi te brwi trzymał cały czas, cały dzień w takim stanie, jak wyjdę, bo ja nie utrwalam całych brwi, o to chodzi. Ja mieszam pomadę zawsze z Duraline i ten Duraline po prostu załatwia już to wszystko.
Tak, bo nie dość, że pomaga zmienić konsystencję pomady, to jeszcze dodatkowo te brwi układa i jak zasycha, to te woski po prostu zostają w miejscu, a ten żel do brwi z Essence daje troszkę koloru jaśniejszego, tak jak chcę mieć na początku brwi, i je po prostu trzyma. Także myślę, że też warto się nim zainteresować, bo ten żel kosztował 2 funty albo 2,50. Także naprawdę warto. I ostatnia rzecz, o której chciałam Wam wspomnieć, przedostatnia. To gąbeczka, ale wybaczcie, że jej nie umyłam, ale używałam jej rano. To wygląda okropnie, <laughs> mogłam ją umyć. Ale chociaż widzicie, że jej faktycznie używam. I to jest Beauty Blender z AliExpress. To jest podróbka i ja wiem, że są fanki, są przeciwnicy zakupów na Ali, ale jeśli się komuś to nie podoba, że ktoś kupuje na Ali, to po prostu powinien nie oglądać takich filmów i darować sobie zbędne komentarze i po prostu nie kupować, skoro kogoś to tak denerwuje. I powiem Wam, że ta gąbeczka jest lepsza od tej z Real Technique. Uwierzcie mi na słowo, ona jest lepsza od tej z Real Technique. Świetnie nakłada podkład i naprawdę bardzo fajnie ją się myje. Z gąbeczką tą pomarańczową z Real Technique miałam o tyle problem, że naprawdę ciężko ją było czasami domyć i ona później mi szybko popękała, a tej gąbeczki używam już ponad miesiąc. No i działa tak jak należy, sprawdza się, jeszcze mnie nie zawiodła, a używam jej codziennie, odkąd do mnie przyszła. Także uwierzcie mi, że naprawdę ta gąbeczka jest świetna. I ostatnia już rzecz, puder z Inglota. I to był puder z Inglota we wkładzie takim, Freedom System, pewnie wiecie, Inglot ma chyba tylko takie same wkłady. I to był puder w numerku 32. I ja go używałam już tak długo, zrobiłam w nim ogromną dziurę w środku i go zostawiłam na blacie, a mój kociak po prostu wszedł na blat i mi go zrzucił, chcący, niechcący, nie wiem. <laughs> I udało mi się ocalić to, co mam tutaj i dalej go używam. Dzisiaj go też mam pod oczami. I ten puder po prostu wygląda świetnie pod oczami. On fajnie trzyma korektor w miejscu, nie odcina się od podkładu ani od korektora, nie wysusza skóry pod oczami. On po prostu wygląda pięknie. Naprawdę wygląda bardzo fajnie. Byłam w szoku, jak ta skóra pod oczami jest ujednolicona i wygładzona. A dodatkowo ten puder zapewni Wam mocniejsze krycie. I ja go używałam, jak nie byłam opalona na całą twarz, dlatego też go tak mocno zużyłam. Szczególnie na policzki, gdzie wiem, że zazwyczaj się po jakimś czasie czerwienię. I ten puder zapewniał, tak jak mówiłam, już dodatkowe krycie, czyli bardzo fajna sprawa. I na pewno jak będę w Inglocie, o ile uda mi się dojechać do Inglota, jak będę w Polsce w styczniu, to kupię sobie kolejny. I to by było na tyle, nawet nie wiem, ile rzeczy Wam pokazałam, ale mam nadzieję, że coś sobie podpatrzycie. A tak na marginesie powiem, że już nagrywam ten film trzeci raz, także ostatnio wszystko jest po prostu przeciwko mnie.
Jeszcze chciałam poruszyć jedną kwestię, żeby nie było, że robię z buzi szmatę. W jednym vlogu wspominałam o rozdaniu i tak, to rozdanie oczywiście będzie, ale mam niestety mały problem, bo ciągle paczka do mnie nie przyszła po prostu. Ja naprawdę nie wiem, czym to jest spowodowane, bo ostatnim razem jak zamawiałam coś z tej strony i nie powiem, jaka to jest strona, to paczka przyszła mi w 3 dni, a już teraz minął tydzień, półtora tygodnia już jest. I ta paczka do mnie jeszcze nie przyszła, troszkę się niepokoję, ale no nic z tym po prostu nie mogę zrobić. Miało być rozdanie na 2000, ale już jest Was ponad 2000 i naprawdę nie wiem, <laughs> co teraz tak w zasadzie zrobić. I może jeśli ta paczka do mnie przyjdzie, no ja mam nadzieję, że ona w końcu do mnie dojdzie, to zrobimy sobie rozdanie świąteczne albo rozdanie na nowy rok. Ale nie obawiajcie się, ja tutaj nie mam zamiaru rzucać żadnych słów na wiatr. Tak jak powiedziałam, rozdanie będzie, prezent dla Was będzie i wydaje mi się, że warto poczekać. I jeszcze jedna kwestia, którą chciałam poruszyć, może Wy mi pomożecie. Dajcie znać, kto z Was ma pocztę na O2. Bo ja mam ostatnio problem na zalogowanie się po prostu na pocztę, bo też chciałam zobaczyć, czy paczka do mnie została wysłana, czy w ogóle dostałam jakiekolwiek informacje i niestety nie mogę się zalogować na pocztę. Ja myślałam, że mam po prostu problem z telefonem, bo jak wiecie, ja na razie mam teraz tylko internet w telefonie, w domu nie mam. No ale nie, okazało się, że na innym telefonie też nie mogę zalogować, a nawet jak chciałam zmienić hasło, to mi wyskoczyło, że mam podać prawidłową datę urodzin, gdzie ja podawałam prawidłową datę urodzin, więc tak w zasadzie już nie wiedziałam, co mam wpisać. No także, no niestety, tak jak mówię, ostatnio czuję się, że wszystko jest tutaj <laughs> przeciwko mnie, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że na dniach paczuszka do mnie przyjdzie i w końcu będę mogła zrobić dla Was to rozdanie. Ale już koniec gadania. Żegnamy się z Wami i tak, tylko napiszcie mi proszę, czy macie to konto na O2 i czy też macie takie problemy jak ja, bo naprawdę jestem ciekawa, co tu się dzieje. No i mam nadzieję, że sobie podpatrzycie coś z moich ulubieńców i widzimy się w następnym filmie. Pa!